Dzień dobry, witamy Państwa w kolejnym odcinku Szczecineckiego Programu Samorządowego. Dziś moim i Państwa gościem będzie burmistrz miasta Szczecinek, pan Daniel Rak. Witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie burmistrzu, niewątpliwie chyba najważniejszą kwestią, którą teraz powinniśmy poruszyć, jest kwestia budżetu. Jakie mamy przewidywania budżetowe, jakie będą przychody, wydatki miasta Szczecinek?
No tak, jesteśmy w okresie, kiedy budżet miasta został zaopiniowany przez Regionalną Izbę Obrachunkową. Zresztą zgodnie z obowiązującymi przepisami byliśmy zobowiązani do 15 listopada taki dokument złożyć w RIO. No i teraz mamy czas na jego uchwalenie. Przewiduję, że sesja budżetowa odbędzie się 23 grudnia. Będzie to sesja online. Ten budżet został już rozesłany do radnych. I powiem szczerze, że tak jak wszyscy wiemy, mamy dzisiaj dosyć skomplikowaną sytuację ekonomiczną związaną ze skutkami koronawirusa. Odbija się to na przychodach, odbija się to także pośrednio, później już bezpośrednio na wpływach z PIT-u do szczecineckiego ratusza. My mamy 36,18 bodajże od każdego PIT-u taki podatek wraca do miasta. Pozostała część wraca, jest zagospodarowana przez kasę rządową. Częściowo także starosta jest beneficjentem tych podatków. Niemniej jednak, znając te kwoty, szacunki, które były do naszej dyspozycji, szacujemy też dochody z innych działalności, podatki od nieruchomości, podatki od środków transportu i później staramy się to wszystko po stronie dochodów oszacować. No i tak staramy się później ułożyć budżet, żeby on się zamykał w miarę optymalnie. Jeżeli chodzi w ogóle o te szacunki, które zostały zawarte w budżecie, mówimy o kwocie po stronie dochodów 189 milionów 468 zł, po stronie wydatków 196 milionów 701 tysięcy. Widać, że ten budżet oscyluje w granicach 200 milionów. Oczywiście, żeby go zapiąć i żeby on miał pozytywną opinię, wydatki bieżące muszą być zabezpieczone dochodami bieżącymi. To jest warunek konieczny. Już pomijając te wszystkie aspekty typowo księgowe, te, które są do wypełniania warunków i żeby ten budżet był zgodny z obowiązującym prawem, to co najbardziej mieszkańców interesuje, To przede wszystkim inwestycje, na które przeznaczamy w tym budżecie, bardzo delikatnie licząc 11 milionów 477 tysięcy. Jeżeli chodzi o w ogóle kondycję finansową miasta, my w ten przyszły rok wchodzimy mimo trudnej sytuacji, o której wspominałem na początku, z wolnymi środkami na poziomie 5 milionów 700 tysięcy. Jeżeli, żeby zapiąć ten budżet, my zaciągamy kredyt w wysokości 8 milionów. Czy to dużo, czy to mało? Ja uważam, że biorąc pod uwagę to, co się wydarzyło w tym roku, a mianowicie utraty przychodów, bo tych środków wolnych mogłoby być relatywnie więcej, a to dlatego, że na przykład wpływy z PIT-u w wyniku koronawirusa były mniejsze o 2 miliony 72 tysiące. Jeżeli chodzi o podatek od środków transportu, mniejsze wpływy o 172 tysiące. Jeżeli dodamy do tego uruchomienie rezerwy na COVID, rezerwy specjalnej w wysokości 752 tysięcy, to tylko i wyłącznie z kasy miasta, kasa miasta była uszczuplona o 2 miliony 245 tysięcy. Oczywiście my jako samorząd też jesteśmy zobowiązani do tego, żeby zabezpieczyć nasze spółki, których jesteśmy w 100% właścicielem, tak jakby chociaż Aquatur czy nasza jednostka samorządowa Agencja Promocji i Kultury. I tutaj, jeżeli chodzi o przychody i to, czego po stronie przychodów i Aquatur nie wykonał ze względu na zamknięcie basenu i Sapik, ponieważ kino było zamknięte, to te wpływy skutkują do miesiąca października. Ja mówię wszystko do czasu, kiedy zamykaliśmy budżet. Aquatur przychodów utracił 1 milion 73 tysiące. Sapik 1 200 000. Jak dodamy te wszystkie składowe, to wszystko zamyka się kwotą 5 milionów 270 tysięcy. To oznacza nic innego, że tych wolnych środków byłoby o te 5 milionów prawie 300 tysięcy więcej. Jeżeli dodamy do tego następną kwotę 3 milionów 400 tysięcy, którą zapłaciliśmy, która została uiszczona na pokrycie strat z roku poprzedniego za szpital, to zamykamy się kwotą prawie 9 milionów. Wyobraźmy sobie teraz to, że mielibyśmy te 9 milionów jakby odłożone, więc tych wolnych środków w mieście byłoby nie 5 milionów 700 tysięcy, tylko około 15 milionów. Taka sytuacja komfortowa wówczas pozwoliłaby nam na to, żebyśmy w ogóle w tym roku nie zaciągali kredytu, bo tych wolnych środków by było tak dużo, że zamknęlibyśmy budżet. Budżet jest bardzo Optymalnie zaprojektowany budżet. W budżecie nie ma jakichś wodotrysków. Ja zdaję sobie sprawę, że być może oczekiwania części mieszkańców są większe. Niemniej jednak ja twardo stąpam po ziemi i zdaję sobie sprawę z tego, że czeka nas bardzo trudny kolejny rok. Te skutki ekonomiczne będą się na nas odbijały i my nie jesteśmy jakąś zieloną wyspą w Polsce czy w Europie, że nie zostaniemy dotknięci tymi wszystkimi konsekwencjami związanymi z zamknięciami części usług, działalności. Niemniej jednak, tak jak powiedziałem, no, wszyscy samorządowcy, czy my w Szczecinku, czy w Koszalinie, czy w Połczynie Zdroju, czy w Szczecinie, każdy samorządowiec mierzy się z podobnymi problemami i trzeba bardzo odpowiedzialnie, bardzo konsekwentnie realizować budżet, oglądając każdą złotówkę oczywiście. Jeżeli chodzi w ogóle o pewne deklaracje rządu, no to tutaj, jeżeli chodzi o samą oświatę, subwencji, żeby zamknąć budżet oświaty, dzisiaj za mało o 7 milionów. My z naszego budżetu przeznaczamy tylko i wyłącznie 7 milionów dopłaty na to, żeby utrzymać, zabezpieczyć wynagrodzenia nauczycieli i utrzymać infrastrukturę w szkołach. Nie mówimy tutaj o inwestycjach, żeby było jasno. W tej kwocie 7 milionów przy oświacie nie ma żadnych inwestycji. Także trudny budżet. Realizujemy deklaracje rządu w przestrzeniach, na które powinny być wyłożone pieniądze państwowe z subwencji. Niemniej jednak ten budżet, który przedłożyłem radnym, uważam za optymalny, biorąc pod uwagę dzisiejszą sytuację ekonomiczną, zobowiązania, nałożone na nas obowiązki, tworzenie różnego rodzaju rezerw, tak jak mieliśmy w tym przypadku, w tym roku właśnie na COVID. W tym roku dodatkową rezerwę została stworzona i jest dedykowana dla szpitala, kolejne kilkaset tysięcy. Mimo tego, że nie jesteśmy w spółce, deklarowałem, mówiłem, że w naszym budżecie będą zabezpieczane środki. Ich nie ma zbyt dużo, jest ich 200 tysięcy, ale w ciągu roku zawsze są możliwe przesunięcia i ja nie mówię, że ta kwota jest ostateczna. Jeżeli chodzi o zadłużenie miasta, bo to na pewno zawsze budzi dużo emocji, to zadłużenie jest w wysokości 44 621 000. To jest 23,6%. Biorąc pod uwagę to, że cały czas funkcjonuje takie porównanie, że zadłużenie miasta i nie powinno przekraczać 60% wartości budżetu, to widać, że my naprawdę mamy jeszcze duży margines do tego, żeby mieć powody do zmartwienia. Na dzień dzisiejszy śmiem twierdzić, że Te 23% zadłużenia powinno być akceptowane przez radnych, powinni mieszkańcy też zgadzać się i powinni być wyrozumiali i rozumieć to, że my, żeby zabezpieczyć nasze funkcjonowanie, a przede wszystkim inwestycje na poziomie 11 milionów, zaciągamy kredyt w wysokości 8 milionów. Oczywiście za chwilę przejdę do załącznika, który mówi o inwestycjach, natomiast jestem daleki od tego, bo wiele razy spotkałem się z takim, no 44 miliony, ile to przypada na jednego mieszkańca. No, nigdy jeszcze tak nie było, żeby mieszkańcy spłacali zadłużenie jakiegoś miasta i tak nigdy nie było w Polsce i tak nie jest. Jeżeli będzie zadłużenie, jeżeli któryś z samorządowców będzie chciał likwidować zadłużenie, oczywiście zrobi to kosztem inwestycji. Można zakręcić inwestycje, wygasić je przez rok, dwa, wyjść na prostą, znaczy na prostą, zlikwidować zadłużenie. Z tym, że każdy, kto prowadził biznes, każdy, kto prowadził własne gospodarstwo, wie dobrze, że kredyt nie jest niczym nagannym. Tak jest skonstruowany świat, że ludzie się zaciągają kredyty tak samo jak i miasto Szczecinek. Pozwala nam to na zabezpieczenie środków własnych i aplikowanie do różnego rodzaju programów unijnych, które są wartością dodaną do naszego budżetu.
No właśnie, panie burmistrzu, wspomniał pan o inwestycjach. Wielu samorządowców w kraju narzeka na ten budżet 2021 roku w swoich samorządach z tego względu, że muszą ograniczyć mocno środki na inwestycje. Jak to będzie wyglądało w mieście?
No, tak jak powiedziałem, u nas wodotrysków nie ma. Ja znając projekt budżetu, już rozpoczęliśmy 3 postępowania przetargowe. Jesteśmy na etapie rozstrzygnięcia 3 inwestycji drogowych. Mówimy tutaj o ulicy Prusa, mówimy tutaj o ulicy Cichej, mówimy tu o ulicy Letniskowej. Te 3 postępowania mamy dzisiaj otwarte, znamy poziom cen. Dzisiaj akurat koniec miesiąca grudnia, początek stycznia jest naprawdę optymalnym miesiącem do zbierania ofert. Dzisiaj wszystkie firmy budują sobie plan działania na rok kolejny. W wyniku tych postępowań te 3 inwestycje znajdują się oczywiście w naszym budżecie. Już mamy w stosunku do wartości kosztorysowych oszczędności rzędu 1 miliona złotych. Także jeżeli chodzi o tę sprawę, no to mam nadzieję, że radni przyjmą ten budżet, a ja będę mógł podpisać stosowne umowy. Natomiast jeżeli chodzi o dalsze nasze inwestycje, to przebudowa, kontynuacja i przebudowa w roku zbliżającym się dalej łącznika między ulicą Polną a ulicą Kołobrzeską z rondem. Mamy też w planach kontynuację inwestycji przy ulicy Wodociągowej. Mamy też w planach sięgacz Ulicy Ordona, to przy Ordona w ogóle będą planowane dwie inwestycje. Jedną z inwestycji, mam nadzieję, że zrealizuje prywatny deweloper przy ulicy Lelewela, natomiast kolejny sięgacz tutaj przy powstałej inwestycji od ulicy Ordona przy budynku numer bodajże 16, tam też jest planowana niewielka inwestycja. Oczywiście w budżecie znajdują się wszystkie zadania, które zostały wyłonione w budżecie obywatelskim. Pierwszy raz w ogóle w ten sposób udało nam się zrealizować, będziemy realizowali budżet obywatelski, a mianowicie my już jesteśmy po głosowaniu, już mieszkańcy zdecydowali się na 5 kolejnych inwestycji i one wszystkie znajdują się w budżecie z przypisanymi kwotami i już są w poszczególnych rozdziałach. Przypomnę tylko, że mówimy tutaj o Pantraku, czyli o takim placu dla rolkarzy, dla rowerów asfaltowym. Mówimy tutaj także o tych innych inwestycjach, które znalazły się w wyniku głosowania naszych mieszkańców. No i kolejne inwestycje, które wybrali w wyniku głosowania w budżecie obywatelskim mieszkańcy, czyli takie jak lunety obserwacyjne, czy remont tarczy mechanizmu zegara w Kościele Mariackim. Oczywiście są mniejsze inwestycje, takie jak chociażby przebudowa dalej Kina Wolność. Mówimy tutaj o zamknięciu tego łącznika. Mamy też w naszym budżecie modernizacja wyciągu do nart. Tam trzeba wymienić i linę, i kilka słupów, czy chociażby nawet w drobne inwestycje, takie jak maszyny czyszczące do, mam nadzieję, oddanej sali gimnastycznej na przełomie roku, bo podpisaliśmy tutaj aneks i ta inwestycja zmierza już ku końcowi. Oczywiście koniec roku jest dla nas dosyć dynamiczny i mamy tutaj też kilka aneksów inwestycji, które będą nam przechodziły z tego roku, tak jak gniazda półpodziemne, tak jak na przykład zakup samochodów sprzątających dla PGK-u. To są wszystko wyniki opóźnień, które nam przedstawili wykonawcy związane właśnie z koronawirusem, z tym, że ich kontrahenci, którzy wykonują im podzespoły i części do poszczególnych elementów, czy to w zbiornikach półpodziemnych, czy to w wyposażeniu samochodów dla PGK-u, spowodowane są opóźnieniami w dostawach. Z kolei oni nie mogą wywiązać się z umów. Przedstawiają nam takie spójne dosyć argumenty i no my przecież nie żyjemy w jakiejś próżni, tak? Ja sobie zdaję sprawę, że zakłady pracy były pozamykane, że załogi były wyłączone, ludzie przebywali na kwarantannach. Zresztą my widzimy, jak Szczecinek też odczuwa te wszystkie skutki, także zostały podpisane takie inwestycje, które miały zostać zakończone jeszcze w tym roku, natomiast czas realizacji będzie wydłużony do przyszłego roku. Mam nadzieję, że zaprojektowany budżet jest optymalny i ja jestem gotowy do realizacji właśnie pod naprawdę wielkimi obostrzeniami, konsekwentnie, a uważam, że będziemy, mam nadzieję, że uda nam się jeszcze wycisnąć z tego budżetu jakieś wolne środki, tak żebyśmy w kolejne lata mieli ten komfort i korzystali z pewnych oszczędności.
Panie burmistrzu, to już na koniec tylko jedno pytanie o wczorajszą informację ze strony rządzących. Mówię o Funduszu Inwestycji Lokalnych, w ramach którego na remont naszego dworca zostanie przekazane ponad 1,5 miliona złotych. Czy już wiadomo, jest pomysł, na co konkretnie te środki zostaną przekazane?
Tak, to jest dobra wiadomość. Znaleźliśmy się na liście, z której wynika, że miasto Szczecinek, nasza inwestycja, jeden z naszych pomysłów znalazł uznanie tutaj w ministerstwie. Ja nie ukrywam, że rozmawiałem z panią poseł Golińską na ten temat i padały pewne deklaracje. Widać, że skutecznie pani tutaj minister zabiegała o to. 1 600 000 na dworzec. Ja czekam cały czas na to, aż będziemy właścicielem tej nieruchomości, bo to dopiero pozwoli nam na to, żebyśmy mogli jakieś środki inwestować. Cała inwestycja w ogóle dworca, jeżeli go przejmiemy, będzie dużo droższa. Natomiast uważam, że zacząć należy podzielić tę inwestycję, skoro dostaliśmy dofinansowanie na poziomie 1 600 000 od podstawowej i głównej rzeczy, od rewitalizacji strefy pasażerskiej, tak? Czyli mówimy tutaj o poczekalni, mówimy tutaj o punktach kasowych, mówimy tutaj o sanitariatach, czyli o tej części, która jest tak naprawdę dedykowana pasażerom i jest najbardziej potrzebna i użytkowana. Jeżeli uda nam się w wyniku tego postępowania zrobić jeszcze, rewitalizować elewację, no to budynek będzie z zewnątrz wyglądał dobrze, będzie miał zrewitalizowaną część dedykowaną usługom pasażerskim, zostaną nam do rewitalizacji prawe skrzydło i lewe skrzydło i będziemy, mam nadzieję, skutecznie z innych programów ubiegali się o dodatkowe pieniądze. Możemy tę inwestycję dzielić na etapy, zresztą tak została przygotowana dokumentacja, żebyśmy mogli Żebyśmy mogli w sposób praktyczny podejść do tego bez wiązania się z jakimiś funkcjami. Przypomnę tylko, że pierwotnie myśleliśmy, żeby tam była Samorządowa Agencja Promocji i Kultury. W międzyczasie zakupiliśmy nieruchomość od Lasów Państwowych. Dzisiaj Samorządowa Agencja Promocji i Kultury ma obiekt przy ulicy Kościuszki, który będzie sukcesywnie remontowała i rewitalizowała, a my tutaj będziemy po prostu mieli czas na to, jeżeli przejmiemy, tak cały czas podkreślam, jeżeli przejmiemy tę nieruchomość, to wówczas przystąpimy do jego modernizacji. Warto, naprawdę warto tą część miasta rewitalizować. My bardzo duże środki wydaliśmy już na rewitalizację przebudowy strefy przed dworcem. Dzisiaj każdy, kto odbiera czy wyjeżdża, wie dobrze, że mamy tam przygotowane profesjonalnie połączenie od ulicy nie tylko z Ronda, ale także od ulicy Sikorskiego, alternatywny wjazd i na skrzyżowaniu z ulicą Wiśniową. Także są tam miejsca postojowe wygospodarowane, jest diametralnie przebudowany układ części dedykowanej dla starego PKS-u i tych przewozów międzymiastowych, miejsca postojowe dla autobusów komunikacji miejskiej, miejsca postojowe dla samochodów osobowych. Naprawdę, naprawdę ta część została przebudowana. Ja czekam, aż ten dworzec będzie w końcu przekazany miastu, a my w najbliższym czasie i na miarę naszych możliwości będziemy chcieli go rewitalizować.
I na tym chciałbym zakończyć naszą dzisiejszą rozmowę. Bardzo Panu dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam do następnych odcinków Szczecineckiego Programu Samorządowego. Do widzenia.